Siemaneczko widzowie, tutaj Antek i witam was w nowym filmiku na moim kanale. I dzisiaj, jak widzicie, gramy sobie w Pou. Tutaj kubkę mu trzeba posprzątać i trzeba go umyć. Pamiętajcie o subskrypcjach i łapeczkach w górę. Zobaczcie, tutaj już wam pokazywałem, jak się w nią gra. Ale trzeba mu zdrowie tutaj dać, żeby był zdrowy. Zmęczony jest. Dajmy mu coś do jedzenia. Masz batona? I teraz przejdziemy do zdrowych rzeczy. Damy mu gruszkę. No jedz to. O nie, gruby się zrobił. Odchudzająca energię. Damy mu. I teraz przechodzimy do pokoju gier. Już zabawę ma tak gdzieś powiedzmy na 50%. Okej, spoko. Dobra, teraz będziemy w gry grali Pou. Tutaj jest spoko gra. Możemy zrobić coś takiego. A tutaj coś takiego. A tutaj tak, a tutaj tak. Pyk. Pyk, pyk. A dobra, tak może być. O. Spoko. Nie, tak już nie może być, więc musimy dać tak. O Jezus, nie. A tutaj damy tak. Okej. Tutaj tak. Tutaj tak, okej. Dajemy. To było proste. Może zrobimy to taką metodą. Okej.
Tutaj coś takiego. A tutaj coś takiego. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra. Możemy zrobić coś takiego. Widzowie, jak będziecie chcieli sobie zainstalować tą grę, wystarczy pisać w sklepie z grami Pou i już wam się powinna pokazać ta gra. Coś takiego może być. Tu już przesadziłem z wyjasami. Tutaj też już przesadziłem. O, możemy zrobić coś takiego. Albo najlepiej coś takiego. O, tutaj damy tak, a tutaj tak. Dobra, może być tak. Tutaj możemy dać... Okej, czas minął. Może teraz damy tom. To też jest bardzo fajna gra. Tutaj, jak widzicie, nasz Pou musi brać dobre jedzenie. Nie można na przykład zjeść płyty, podkowy, bo przegramy. I to jest tak coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. Samolot tu leci. Fryteczki. Jemy sobie. Podkowa.
Jakaś kanapka z nutellą, z jakimś kremem. O, but. Ciasto. Krewetka? Chyba krewetka. Prawie zjadłbym podkowę. Nie trafiłeś. Zjadł coś niedobrego. Teraz możemy zagrać w to. To jest spoko. Tu tak sobie skaczę po takich bloczkach po prostu i jak najdalej doskoczymy. Już mam wynik 50 po paru skokach. Bardziej mi zależy tutaj na czasie, bo jak widzicie na dole mamy taki pasek z czasem i musimy tak to szybko zrobić, żeby się zmieścić w tym czasie. Ja muszę pobić swój rekord, czyli jakieś 254, chyba coś tam takiego tam było. Ojejku. 139, zagraj ponownie. Okej. Już znowu 50. Bierzemy tutaj zegarek, czyli czas. Tutaj te chmurki wyglądają tak samo. O nie, gorszy wynik chyba. Ale okej, bierzemy jeszcze raz. Dobra, tutaj już... Może weźmy to, bo to też jest bardzo fajne. I w tej gierce akurat chodzi o to, żeby to auto się nie wywaliło i żeby nie spadł Pou ze swoim zwierzaczkiem. Nie możemy dodać za dużo gazu. Pokażę wam, jak mogą wypaść. Teraz akurat na siłę... O Jezus Maria, co oni robią? O, właśnie tak mogą wypaść. I właśnie tak nie chcemy, dlatego musimy robić to powoli.
Wow! Ojcz. Spróbujemy jeszcze raz. Ojejku, jak oni wystrzelili. A auto dalej jedzie. Ale widzowie, jeżeli będziecie chcieli więcej filmików z Pou, napiszcie to w komentarzach. Na pewno wam je nagram. O Jezus Maria. Dobra. Więc widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!